Halo.
Cześć.
Cześć.
Ty już jesteś po pracy?
Tak, dzisiaj wcześniej skończyłem, już jestem.
To przyjedź proszę do mnie, bo mi się pralka zepsuła.
No, ale nie bardzo mogę, bo ze względu na sytuację obecną.
No to jak ja mam sobie poradzić? Ja muszę wrzucić pranie do pralki, a ona nie działa.
Może spróbujmy z tą przyłbicą, co tobie zostawiłem.
A, z tą do kamerowania. No dobra, spróbuję. To jak sobie ją zainstaluję, to do ciebie oddzwonię.
Okej, to do zobaczenia.
Pa, pa.
Halo?
Halo?
Widzę cię.
To co? Zaczynamy?
Tak.
Założyłam.
Okej. Troszkę niżej. Dobra.
O. Nic.
Mhm. A światło w łazience ci działa?
Tak.
No to musimy zobaczyć te bezpieczniki.
To już idę. O, widzisz?
No, widzę. Ten jeden jest na dole. Ty też to widzisz?
Ten?
Mhm. A powiedz mi, czy coś w międzyczasie ci się nie uszkodziło w domu z urządzeń?
A wczoraj suszarka mi zaczęła śmierdzieć strasznie, musiałam ją wyrzucić.
Mhm. No to to może być przyczyna. To daj ten bezpiecznik do góry. No i teraz zobaczymy pralkę.
O, włączyła się.
O, super.
Działa.
No, to świetnie. Chciałbym ci to zrobić osobiście, ale ze względu na sytuację nie mogłem.
No, zrobiłeś tylko moimi rękami.
No, w sumie tak. <laughs> To zadzwonię wieczorem, bo zaraz mam obiad.
No to smacznego i dziękuję bardzo za pomoc.
Dzięki, hej, do zobaczenia.
Pa, pa.